W pierwsze piątki miesiąca, gdy ktoś uważnie słucha kolekty, czyli modlitwy rozpoczynającej pierwszopiątkową mszę, tam są takie wersy, taka prośba: Panie, ukształtuj nasze serce na wzór serca Twojego Syna. Jaka gruba modlitwa, gruba jak sumo. Na myśl przychodzi mi święty Ignacy. Święty Ignacy, którego Pan serce tak ukształtował, że on zwariował. Był jednym z wielu, który zwariował na punkcie Chrystusa. Ignacy Loyola, który był niskiego wzrostu, który, jak sam o sobie pisze w autobiografii, miał trzy pasje: kobiety, hazard i pojedynki. To, że Pan dotarł do jego serca, mówi z jednej strony dużo o świętym Ignacym, który stał się później święty oczywiście, ale o wiele więcej o Panu, który jak sobie upatrzy, a przypuszczam, że każdego z nas sobie upatrzył, to znajdzie sposób, żeby dotrzeć do serca, poruszyć to serce i sprawić, że człowiek prędzej czy później, daj Panie Boże prędzej, rozkocha się w Chrystusie. I tenże Ignacy, który ma mnóstwo bardzo ciekawych, przepięknych intuicji wyrażonych w różnych maksymach i jedną ma szczególną, ona jest znana tutaj społeczności RTCK, ale w tym kontekście pierwszopiątkowym warto ją przywołać. Jakże niewielu jest tych, którzy przeczuwają, co Bóg mógłby uczynić z ich życiem, gdyby oni ofiarowali swe serca, swe dusze Chrystusowi, aby On ukształtował je w swoich dłoniach. Jakże niewielu, czyli bardzo mało. Przywołuję tę maksymę po to, żeby zapragnąć dołączyć do tej elity, tych kilku, czy tych niewielu, którzy przeczuwają, co Pan mógłby uczynić z ich sercem, gdyby oddali je Panu Jezusowi, aby On ukształtował je w swoich dłoniach.
Chrystus przewidział dla nas drogę i punkt dojścia. Przewidział dla nas takie drogi i takie możliwości, żebyśmy stali się tym, czym On pragnie, żebyśmy się stali. Myślę, że to jest ogromna łaska pragnąć tego, żeby On nas prowadził, codziennie Mu się powierzać, niezależnie od okoliczności, stawać uczciwie przed własnym sercem przed Nim i prosić Go, tak jak jeden z mistyków, zabierz, oddal to, co mnie oddala od Ciebie, przybliż to, co mnie do Ciebie przybliża, kształtuj moje serce na wzór Twego serca. Wtedy osiągnę to, do czego jestem powołany, żyjąc tu na ziemi. O taką śmiałą łaskę prośmy. Amen.